Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień siedemnastego września, godzina siódma trzydzieści. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech, moim zdaniem, najciekawszych parach walutowych. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara, jako rynku dominującego w stosunku do pozostałych par. No i to, co możemy zauważyć, to, że ta weekendowa duża luka wynikająca z wycofania się, wycofania się kandydatury Lawrence'a Summersa na fotel przyszłego szefa Fed została odczytana dość pozytywnie przez rynek. Tutaj Janet Yellen oczywiście traktowana jako ten kandydat mniejszego ryzyka, ryzyka z uwagi na prawdopodobne utrzymanie polityki bardziej głębiej przez nią. Widać, to była dość duża luka, tak naprawdę ta luka była dość zyskująca, ponieważ ona wystąpiła na większości par walutowych i no, wydaje się, że dość duża skala reakcji jak na, na, na takie doniesienie, tym bardziej przed posiedzeniem Fedu. No i widzieliśmy tak naprawdę realizację zysków z tego tytułu, zepchnięcie notowań niżej. Tutaj widać, że jakaś próba zagrania na umocnienie amerykańskiej waluty. Prawdopodobnie pod jutrzejszy Fed, ponieważ Fed tutaj będzie kluczem. I wydaje się, że w tej chwili tak wysoka wycena euro-dolara spowodowana, spowodowana jest tym, że rynek zakłada, że Fed ograniczy delikatnie program skupu i jednocześnie sugerując ostrożność i możliwość ponownego tutaj jakichś ruchów, ruchów na rynku. Także wszystko tak naprawdę, co będzie hmm, przyniesie nam jakieś jastrzębie sygnały, zostanie odebrane na, na umocnienie dolara. Oczywiście tutaj technicznie bardzo klarowny układ, ponieważ jeżeli byśmy zamknęli tę lukę, weekendową lukę, no tutaj silny sygnał sprzedaży i prawdopodobny ruch gdzieś w kierunku jeden trzydzieści jeden czterdzieści dwa. W innym wypadku dalsza próba sforsowania jeden trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt i próba ustalenia kolejnych szczytów na, na, tej, na tej parze. W przypadku złotego logiczny scenariusz, mocno otwarcie tygodnia z uwagi na sytuację na eurodolarze. No bliskość w tej chwili dość blisko tak naprawdę jesteśmy dość znaczącego wsparcia cztery dwadzieścia. Oczywiście tutaj niby mamy cztery dziewiętnaście siedemdziesiąt dziewięć, niemniej tutaj na przykład system Reutera w tej chwili jeszcze pokazuje, że jesteśmy powyżej tego zakresu, także tutaj odreagowanie wydaje się, że jest jak najbardziej prawdopodobne. No i raczej zakładałbym, że z tego zakresu zobaczymy jakiś ruch tutaj powrotem, przynajmniej w ciągu najbliższych godzin, czyli raczej nie zakładałbym, że inwestorzy chcieliby zagrać na, chcieliby tak naprawdę posiadać w portfelach bardziej ryzykowne aktywa przed no, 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 dość znaczącym potencjalnie ruchem ze strony e, amerykańskiej rezerwy federalnej. Także tutaj jest duże ryzyko, także nie wydaje mi się, że tutaj rynek chciał zagrać na bardziej ryzykownych aktywach. Trzecia para to euro-funt.
Eurofunt technicznie, to co Państwu wczoraj również na stronie BossaFX podawałem, czyli wydaje się, że tutaj ta nieregularna formacja podwójnego szczytu wygenerowała sygnał sprzedaży, czyli przekroczyliśmy tę linię szyi, linię tutaj, linię graniczną zero osiemdziesiąt cztery jedenaście, jedenaście dwanaście tutaj funta. No stanowi dość znaczący zakres, widać, że rynek naruszył, to nie było tu jakiejś realizacji zleceń oczekujących zbyt dużej, także mm, ten ruch wydaje się, że tutaj musi nabrać troszkę, troszkę, troszkę impetu tak naprawdę. Zakładając realizację tej formacji, to można spokojnie oczekiwać zejścia w kierunku pięćdziesiąt procent Fibo zero osiemdziesiąt jeden czterdzieści jeden, zero osiemdziesiąt jeden czterdzieści trzy. No i wydaje się, że dość, dość ciekawy w tej chwili układ, tym bardziej tutaj troszkę martwi ten wykupiony stochastik, wyprzedany stochastik, niemniej tutaj jakby wydaje się, że pozostałe oscylatory ciągle pokazują perspektywę dalszego spadku. No i czwarta para to A U D U S D, która, o której Państwu pisałem o tym, że tutaj fajnie to fajnie, że mamy wybicie na, na, na dawno tak naprawdę dość krótko, tam, tam gdzie wszyscy są na krótko, czyli na dolarze australijskim. Niemniej zwróćmy uwagę na to, że tak naprawdę jakiekolwiek podbicie tutaj notowań, no to to jest tak naprawdę troszkę wywoływanie R B A, ponieważ pamiętajmy, że R B A przy każdym komunikacie zwraca uwagę na przewartościowanie dolara australijskiego, no i potencjalne możliwe wejście na rynek i jakieś tutaj działania mające mu zaszkodzić krajowej walucie, także mm, pomimo oczywiście lepsze dane z Chin, lepsze dane z Australii, e, troszkę osłabienia dolara, tutaj wydaje się, że tutaj e, ten impet, który doprowadził do testu tutaj oporu Z na poziomie zero dziewięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt trzy, no w tej chwili się wyczerpał. To jakby technicznie fajnie by to wyglądało, gdybyśmy jeszcze podeszli wyżej, tutaj gdzieś w okolicy zero dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem, tutaj tak naprawdę byłby bardzo klarowny sygnał dla sprzedaży i sygnał no dużo pewniejszy niż ten sygnał, ponieważ tu mamy im mniejszy zakres do ruchu, no i prawdopodobnie wejście w ponowną konsolidację, także ciekawie by to wyglądało, gdyby tutaj rynek gdzieś podszedł pod ten zakres i z tego miejsca nastąpiłoby mocne odbicie w dół, także no, czekamy na rozwój wypadków, tak naprawdę również kluczowy w tym przypadku będzie decyzja Fedu. Dziękuję za uwagę.